Dokąd właściwie idziemy?
Spotkać się ze Skurwielem Juniorem.
Trochę na to za późno, on nie żyje.
No tak, zabiliśmy go.
Pytałam Zoltana i mówił, że Skurwiel cały i zdrowy siedzi na Wyspie Świątynnej.
Osobiście wbiłem mu miecz między żebra.
Musiała ci się omsknąć ręka, bo wygląda na to, że się wylizał.
No niemożliwe, nie? O, jesteśmy przed jego domem. Sprawdźmy, zobaczmy.
Czego tu?
My do pana Wileja.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy!
Wypierdki!
A, myślałem, że załatwimy to spokojnie.
Z drogi, łajzy, bo tak wam skujemy <laughs> gęby, że nawet w kuternodze Katarzynie nie będą was przyjmować.
Coś ty powiedziała?
Jak ostro.
Spierdaj, nie rozumiesz? Za dużo sylab?
O ty mała dziko!
Oho.
Jesteś już ścierwem!
Zabiję go.
Geralt, z lewej!
Geralt? Powiedziałaś Geralt?
Aha.
Mówiłaś Geralt? Jaki Geralt?
Z Rivii, kur...
<laughs>
No, to czemuście od razu nie mówili?
Przepraszamy za to zajście, to nieporozumienie.
Mhm.
Pan Wilej was oczekuje.
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
No to chyba tutaj.
Proszę, proszę, kogo ja widzę?
No jest.
Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kur... zeszło.
A to chyba Dudu jest.
Jak dla mnie wygląda na całego i zdrowego.
A, bo ty myślałeś, że mnie wtedy zajebałeś. Niespodzianka, kurwa! Zawrzyj gębę, Wiedźminie, bo jeszcze ci ktoś coś do niej włoży.
Dość tego! Dokończę to, co zacząłeś.
Hola, stój, to ja! Dudu! Dudu Biberwelt! Naprawdę mnie nie poznaliście?
Dudu?
O, Dudu, Dudu. Kłamie. I zobaczymy, co to się stanie.
Kłamie. Skończ z nim.
Nie, zaczekaj, mówię prawdę!
Udowodnij.
Pamiętasz, jak poszliśmy po skarb Dijkstry? Troll zasnął, kiedy wypuściliśmy pleśń Popsa. Śpiewał przez scenę o nucach Dijkstry i prosił o zupę elfową. Na Bogu, ale mi strachu napędziliście.
Następnym razem nie wkurzaj Wiedźminów.
Skur... Junior? Już nie miałeś się pod kogo podszyć?
Kiedy mu wtedy uciekliśmy, nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem się więcej ukrywać. Wcześniej czy później i tak by mnie znaleźli. Wtedy podjąłem decyzję. Nikt prócz nas nie zdążył się zorientować, że on nie żyje. To była moja szansa.
Nie podejrzewałam cię o taką odwagę.
Ja siebie też nie. A z innej beczki. Nawet nie wiesz, jaka to ulga, że nic ci nie jest.
A dla mnie, że nie poderżnęłam ci gardła.
Zapraszam na streama.
No tak. Dobra,